Witam serdecznie. To już ostatni odcinek z naszego serialu dotyczącego publikacji informacji na naszej stronie za pomocą Google Sites, a dotyczącej realizacji programu Laboratoria Przyszłości w naszej szkole. Zapraszam. Kiedy mamy już stworzoną stronę w Google Sites, wystarczy ją opublikować. Popatrzcie, jakie to jest łatwe. Przypomnę, że nasza strona zawiera już stronę tytułową, zawiera informacje o realizacji samego projektu. Na pewno zawiera już informacje o tym, jakie działania nasze dzieci wykonywały. Oczywiście to nie koniec, bo będzie ona stale rozwijana. Opublikować wystarczy ją jedynie raz. Po prawej stronie u góry znajduje się przycisk Opublikuj. Po jego kliknięciu otrzymam informację o adresie. Ja tylko go lekko poprawię, dopisując niektóre litery. On polskie litery pomija automatycznie, a ja dopisałem zamiast S dopisałem S i zamiast E dopisałem L. Następnie adres, który proponuje mi tutaj Google, kopiuję i klikam opublikuj. Od teraz moja strona jest widoczna już właśnie pod tym adresem. Sprawdźmy. Proszę bardzo. Tak jak już wspomniałem, witrynę wystarczy opublikować tylko raz. Oczywiście dokonując zmian, będzie trzeba to zrobić ponownie. Jednakże można tę opcję wyłączyć. Jak widać, nie opublikowałem nic. Natomiast w ustawieniach publikowania mogę domyślnie mieć zaznaczony przycisk z informacją, że edytorzy muszą sprawdzić zmiany przed publikacją, a jeśli go wyłączę, nie będą musieli tego robić. To oznacza, że jeśli ktoś dokona jakichś zmian, na przykład zmieni rok i będzie chciał, żeby te zmiany były widoczne już w opublikowanej witrynie, po naciśnięciu przycisku Opublikuj otrzyma informację, co zostało zmienione i będzie mógł dokonać tej publikacji lub powrócić i dokonywać dalej edycji.
Skopiowany wcześniej adres strony internetowej wystarczy przesłać administratorowi naszej strony szkolnej, który doda ją w odpowiedniej zakładce. Tymczasem bardzo, bardzo serdecznie dziękuję Państwu za uwagę. Dziękuję za oglądanie wszystkich siedmiu odcinków. Mam nadzieję, że informacje tam zawarte się Państwu przydadzą. Do zobaczenia i pozdrawiam serdecznie.